Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię na moim kanale. Będzie to seria Arabella versus poważne tematy, które będą dotyczyły Star Stable. Na dzisiejszy odcinek wybrałam dość ostatnio burzliwy temat, ponieważ jest to porównanie stare S S O i nowe S S O. Wiele osób y, mówi, że stare S S O było o wiele lepsze, e, jakby ta społeczność tutaj działała o wiele lepiej, e, zespół także mm, tutaj sprawiał, że ta gra e, cały czas była dobra, a mamy osoby, które mówią, że e, stare S S O w ogóle było brzydkie, e, najgorsze e, i teraz to dopiero są dobre czasy. E, no i weźcie sobie coś dobrego do picia, do jedzenia, poróbcie sobie coś, nie wiem, <laughs> i zapraszam Was na odcinek.
Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence.
Z uwagi na to, że jest to pierwszy odcinek z tej serii, opowiem najpierw, jak będę po kolei opowiadała o temacie. Najpierw zaczniemy od tego, jak jest, przejdziemy później do tego, jak uważam, że powinno być, a na końcu przedstawię Wam moje, moją opinię. Także zaczniemy od punktu pierwszego, czyli opowiem Wam, jak jest. W piątek szesnastego lipca o godzinie osiemnastej w Moorland na serwerze Cookie Wally rozpoczął się rajd koni starszej generacji. Przeważnie były to konie pierwszej generacji, takie z czasów, w których po prostu każdy koń miał te same animacje. Gracze mieli na sobie stroje gorszej grafiki, zdecydowanie odbiegające od tych strojów, jakie mamy dzisiaj. I ogólnie wszyscy uczestnicy rajdów wspominali lata dwa trzynaście, dwa szesnaście. Wielu graczom udało się spotkać starych znajomych, z którymi grali parę lat temu. W czasie rajdu wszyscy rozmawiali, wspominali i nie, nikt się z nikim nie kłócił. Jednakże była jedna sytuacja, kiedy... Właściwie były dwie sytuacje. Kiedy Alexis chyba w piątek lub w czwartek pisała na czacie ogłoszenie o rajdzie, jedna osoba odezwała się, że będzie musiała unikać Moorland w takim razie w tamtym czasie, ponieważ nie chce widzieć rajdu tych brzydkich koni.
Następnie prawdopodobnie ta sama osoba podjechała do naszego rajdu, kiedy, kiedy się zbierał w Moorland i napisała: o, to ten brzydki rajd. Przepraszam, to, to ten rajd brzydkich koni. Nie mówię, nie cytuję, ponieważ nie mam screenów, dlatego nie jestem w stanie tego teraz zacytować, ale podaję po prostu przykład, dlaczego dzisiejszy film powstał, ponieważ chciałabym porównać stare S S O i nowe S S O. Także przejdźmy już teraz do tego, jak uważam, że powinno być. Jakby ja uważam, że dajmy każdemu robić to, co on chce. Niech każdy robi swoje. Skoro byli gracze, którzy chcieli zrobić sobie rajd z nastrojem dwa tysiące piętnaście koni pierwszej generacji, no to niech zrobią. Później widziałam na czacie, że było jakieś ogłoszenie o rajdzie koni trzeciej generacji. No spoko, zróbcie sobie. I jakby ja uważam, że niech każdy robi to, to co chce. Dajmy każdemu robić swoje. Nikogo nie oceniajmy i wtedy będzie najlepiej, ponieważ unikniemy wielu sporów. I to chyba było na tyle z tego punktu drugiego. I teraz przejdźmy do tego, co uważam. Czy wolę stare S S O, czy nowe? Nie chcę mówić, nie chcę robić takiego porównania stare S S O versus nowe S S O. Wolę stare S S O i nowe S S O. Tak będzie zdecydowanie lepiej, ponieważ uważam, że nie ma porównania. Porównanie, nie, nie powinniśmy robić porównania, ponieważ e, wiadomo, jest to gra, która jest, ma już parę lat, nie, nie wiem dokładnie ile. Bodajże jest od dwa tysiące jedenastego roku, jeżeli się mylę, to napiszcie w komentarzu e, prawidłową datę. Em, ale jest to gra, która cały czas się rozwija. Czy te zmiany się komuś podobają, czy nie, to jest indywidualna kwestia. E, I wiadomo, nie każda zmiana każdemu się spodoba, to jest oczywiste. Są ludzie, którzy tęsknili za starym S S O i ja też za nim tęsknię, ale to jest normalne. Każdy z nas tęskni nie tylko za starym S S O, ale też za starymi czasami, kiedy byliśmy nieco młodsi. E, nasz... jakby myśleliśmy zupełnie w inny sposób. I to jest prawda, że ta społeczność kiedyś tutaj w Star Stable wyglądała zupełnie inaczej. E, wszystko, wszystko się zmienia, więc to, że to S S O teraz jest inne, to jest zupełnie normalne. To jest normalna kolej rzeczy. I dlatego nie rozumiem dram. Dlaczego ktoś się spiera, że nowe S S O jest lepsze i tamte, tamte konie z tamtego okresu są brzydkie.
Ja uważam, że te konie są po prostu końmi jakby takimi startowymi. Startowe konie Star Stable. E, no ten, ten nasz aktualny startowiec wygląda zupełnie inaczej niż jak wtedy, kiedy... E, no ten mój startowiec wygląda zupełnie inaczej niż jak wtedy, jak go wybierałam. Ponieważ nie ma już tych animacji, jakie miał kiedyś. Ja zaczynałam grać w roku dwa tysiące czternastym, więc, y, nie było jeszcze wtedy koni, y, z nowymi animacjami. Y, bodajże opowiadałam już tą historię chyba w odcinku z Q and A. I uważam, że nie można jednak porównywać nowego S S O i starego S S O. Wiadomo, aktualizacje się o wiele różnią. Y, nie ma już teraz, jakby nie było Wielkanocy, e, nie ma już śniegu na całym Jorviku i na przykład mi tego brakuje. E, mi tego brakuje. E, czy innym tego brakuje? Nie wiem. Może tak, może nie. Nie moja sprawa, tak? Każdy myśli za siebie i każdy uważa co innego, każdy ma inny gust. Przede wszystkim. To, to, to jest najważniejsza po prostu kwestia. I jeżeli oczekujecie, że ja teraz powiem coś w stylu, nie no to stare Star Stable zupełnie nie, ja uwielbiam, y, to nowe, albo nie, nowe Star Stable w ogóle, stare, tylko stare. Nie powiem czegoś takiego, ponieważ n-, uważam, że nie ma porównania. Nie powiem, że wolę któreś. Każdy ma swoje plusy i swoje minusy. I nie będę się opierać na jakichś czyichś wypowiedziach, na jakichś screenach. Nie. Owszem, tęsknię za starym S S O, ale również dostrzegam dobre aspekty w tym nowym. I to nie jest tak, że się chronię tej bronię przed odpowiedzią, które, star-, które S S O wolę, bo boję się, że jak któreś wybiorę, to odejdą mi subskrybenci. Nie, ja się tego nie boję, po prostu uważam, że porównanie nie istnieje. Znaczy, <laughs> może nie dosłownie. Istnieje porównanie, ale dwa tysiące piętnasty rok i dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to są zupełnie inne czasy, więc ciężko jest porównywać coś, co było sześć lat temu z tym, co jest teraz. Bo i technologia poszła, y, daleko i to widać. S S O, zespół S S O teraz, y, aktualizuje wszystkie tutaj obszary. Y, no siedzę teraz w miasteczku Srebrnej Polany, ale nie czuję się, jakbym tutaj była. Naprawdę. Y, uważam, że tutaj, y, już mówię swoje zdanie. Uważam, że To miasteczko Srebrnej Polany, jakie mamy teraz, tutaj cała grafika, uważam, że to jest fajne. Ładnie to wygląda, ale ja bym to, z-, tą grafikę bym zostawiła na zupełnie inny teren. Tutaj w tym miasteczku Srebrnej Polany zdecydowanie zostawiłabym to, jak było, ewentualnie, nie wiem, zrobiła jakieś ładniejsze mury, coś takiego, ale tak diametralnie nie. Podoba mi się ten teren, ale nie, nie na to miejsce. Okej, słuchajcie, w ramach przerwy w nagrywaniu, e, pojechałam sobie na C S-y i tak tutaj jadąc stwierdziłam, że w sumie nic już więcej <laughs> mądrego nie dodam. Jakbym miała gadać kolejne mądrości, no mądrości, <laughs> takie wiecie, w cudzysłowie, no to ten odcinek trwałby jeszcze dłużej, więc po prostu myślę, że dobry, to jest dobry moment, aby go zakończyć. Jeszcze raz powiem, nie, nie, nie ocenię, które Star Stable jest bądź było lepsze, bo to są zupełnie inne czasy i uważam, że spór tutaj nie ma miejsc, nie może mieć miejsca. Owszem, tęsknię za tym, co było, ale to już nigdy nie wróci niestety. Także do usłyszenia, do następnego odcinka i pa!